Hej, witajcie, z tej strony SpidekS, a to jest mój kolejny odcinek Gramy w Minecraft. Już to jest jedenasty odcinek i jak dzisiaj obiecałem, będziemy robić ym, właśnie tą naszą świątynię. Na początek wam pokażę, ile rzeczy wydobyłem, aby zrobić miejsce na tą świątynię. Tutaj jest piasek, ym, trochę piaskowca i trochę bruku. Dobra, a więc widzimy się już tam, tam gdzie będzie ta nasza stała świątynia. Okej, oto są schody do naszej świątyni, tam jest domek, no i wchodzimy. No, takie wejście, no bo to nie są schody, no nie. Ale zrobię schody, tylko to już będzie w następnym odcinku. Właśnie i chyba będę robił dwie części. A, no i tak, gram na Peaceful, bo zdecydowałam, jak będę budował, to będę grał na Peaceful. No nie, dobra. No i tak. Pierwszą rzeczą, którą będę budował, to muszę na początek zbudować takie coś w stylu... Um, o, żeby było właśnie, żeby to tutaj tak, nie wiem, no sięgało. To tak próbuję, żeby było jak najlepiej. Okej. To będzie taka świątynia, takiej wielkości. Dobra, to będzie chyba jakieś takie wejście. I tutaj właśnie mm, będzie ten... Yy, mm, no wiecie, yy, ta książka, gdzie będę mógł enchantować sobie. Enchanting ten. A tutaj tak... Właśnie nie wiem, jak to zrobić, żeby to tak, wiecie, fajnie wyglądało. Żeby to miało taką atmosferę fajną. Ale tutaj już mam właśnie jeden taki pomysł, bo mówiłem, że to będzie wyglądało tak jakby jak zamek. Bo to właśnie tak będzie, patrzcie. Tutaj zrobię takie coś. Mm. Zrobię takie coś, żeby to miało wysokość trzy od tego. Dam netherrack i to teraz, wiecie, podpalę.
I to będzie coś w tym stylu. A więc ja to zrobię już na cięciu, no bo wiecie, no nie będę was zanudzał takimi rzeczami. Pokazałem wam, jak to będę robił. A więc cięcie. Okej, już to właśnie, słuchajcie, zrobiłem. Teraz wejdziemy na górę i zrobimy teraz takie coś. Ja to zrobię. Takie dwa poziomy. O, właśnie. I teraz to też właśnie ogarnę takim netherrackiem. I to popodpalę. Jeszcze tylko popodpalę. <laughs> Jeszcze tylko zobaczę, jak to będzie wyglądać. Hmm. Myślę, myślę, myślę. Myślę, nadal myślę. Wydaje mi się, że tak będzie lepiej. Wiecie? I tak to zrobię właśnie. Okej. Tutaj. No. No i teraz to będę ogarniał. Wiecie. A jeszcze właśnie muszę zrobić jakoś tak w środku, żeby też było fajnie, no nie? Żeby też w środku była taka atmosfera, a nie tylko na zewnątrz. Kurde. <laughs> Z modem Herobrine by było najlepiej, ale nie będę sobie go ściągał, no bo mówię właśnie, jak mam mody, to mi o bardzo okropnie przycina. A właśnie, w dziesiątym odcinku, sorki, ale zapomniałem pożegnać się z wami. Ale w ogóle tylko dziesięć, tylko dziesięć minut tamten odcinek trwał. A więc e, trochę dziwnie, nie wiem. Tak samo było z Need for Speedem, Worldem. Pierwszy odcinek musiałam podzielić na dwie części. Nie wiem, po co ja aż tyle wziąłem tego bloku. On mi chyba się aż tak bardzo nie przyda. Hmm. Dobra. Um. Nie. Wyżej. I to będzie taki właśnie dach. Taki prosty dach. Taki najprostszy chyba, jaki może być zrobiony, no nie?
Bo to, słuchajcie, będzie na zewnątrz. Te ognie było widać. A tutaj w środku też zrobię jakieś ognie. Takie, że wiecie, że na przykład będzie mm, taki półkamień. Będzie tutaj i będzie na przykład taka jakby pochodnia, nie wiem. Takie mroczne klimaty. Wiecie, takie, takie groźne, takie straszne bardziej. No, takie jak na świątynię, no nie? No bo co, to świątynia nie jest takie coś, yy, że na przykład, no nie wiem, że na przykład jest woda ciurkiem leci. <laughs> Ale w ogóle, no dobra, może są takie świątynie, ale ja bardziej wolę zrobić świątynię by Evil. Chcę zrobić złą świątynię. Co ja mówię? By Evil, Boże. The Evil jak coś. Okej. Dobra. I teraz na przykład, słuchajcie, takie coś. Mm, że robię na przykład tutaj, albo nie, tutaj. Taki jeden poziom, drugi i to zapalam. No nie? I tak właśnie znowu tutaj, taki jeden poziom i to zapalam. Znowu tutaj, taki jeden poziom i to znowu zapalam. Coś, żeby było w tym stylu, no nie? Tak na takie straszne klimaty. O właśnie. I tutaj na przykład będzie, albo po środku będzie tutaj właśnie ten, wiecie, ten enchanting table. Tutaj będą takie wrota, nie wiem. Coś spróbuję zrobić. Dobra. A więc cięcie, bo będę robił dach. Dobra, już zrobiłem ten dach. No i... Mm, no i tak. Mm, to chyba będzie na tyle z tej świątyni. Jeszcze w drugim odcinku ulepszymy ją tak. Teraz już po tym odcinku pomyślę, jakby ją można było ulepszyć. To jeszcze wiecie, zrobi się, zrobi się albo z tego cobblestone'a, albo mm, z, z tych cegieł netherowych, wiecie, z tych bloków cegłowych netherowych zrobi się mm, podłogę albo z tego.
Teraz tak właśnie myślę. I chyba z tych neterowych cegieł, bo to takie będzie lepsze w klimacie, no bo co, wszystko z cobblestone'a i trochę netherracku. No bez jaj, no nie, bo to jest przecież bezsensowne. A więc, no, a więc myślę, że wszystko będzie tak, jak należy. Ja się teraz będę z wami żegnał. Subskrybujcie, oceniajcie, lajkujcie. W dwunastym odcinku już to dokończymy na maksa tą świątynię. No to narka.